Cześć, witajcie. Dzisiaj razem z Ksandesem, jestem Dawid, dzisiaj razem z Ksandesem przygotujemy taki oto posiłek.
Karol.
Wszystko, cała nazwa będzie podczas filmu powiedziane. Można mogę powiedzieć tylko, że filet z kurczaka, sałata, ziemniaki, pire. Wygląda niesamowicie. Ksandes odważył się to zrobić, no to zapraszam.
Karol, Karol.
Mm.
Hmm? Czekaj, coś jest nie tak z kamerką.
To jest nie tak.
O, jest, obróć się. <laughs> W ogóle ci oczu nie widać.
To jest film.
Przygotowujemy ziemniaki. Dawid przygotowuje.
A Karol się patrzy.
Nie, ja nagrywam. <clears throat> No Dawid, to powiedz, co, co, jaki mamy plan? Na co wpadłeś?
Kurczak w sosie pikantnym, słodko-pikantnym. Pokaż kurczaka.
Już. Niestety pierwszego planu nie zdążyliśmy nagrać, ale... O, tutaj element z kurczaka z Lidla. Kupiliśmy pół kilo. I tutaj już się nam marynuje w sosie słodko-kwaśnym nasze piersi z kurczaka pocięte w plasterki. Dobrze. Przygot- tutaj jest woda. O, już jeden ziemniaczek sobie siedzi. Mamy też w planie potem z bagietki, też z Lidla.
<laughs>
Pociąć ją na kawałki i z resztek sosu, które zostaną na patelni, zrobić takie mini grzaneczki. No i to jest nasz przepis na obiad.
A jeszcze pokaż tą sałatę, co tam stoi przygotowana w lodówce. I obok jest do niej sos. Na samej górze.
No wiem, mam. Tutaj się wszystko ładnie chłodzi, mrozi. O, znowu nasz kurczak. Z Lidla jest też pakunek. Jeszcze połowa została. Może nas potem zjemy. Jeszcze Dawid, mm, powiedz, ile my tych ziemniaków chcemy. Ile ty, który to już drugi?
No, to będzie drugie, ale one są wielkie, więc dwa wystarczą.
Dwa? Dorzuć trzy. Jeden się na pół jeszcze zrobi.
Ale to są same takie wielkie, no nie... Bez sensu.
No to jeden na pół jeszcze zrobimy.
Jak na pół, nie będziemy obierać pół ziemniaka.
Jednego całego ziemniaka obierzesz, przetniemy go na pół i zjemy po połowie.
I tak będziemy musieli wszystkie przeciąć i to jeszcze na sześć kawałków. Pokroiłem, pokroiłem dwa ziemniaki. Co? I zobacz, zobacz. Idealnie. A ty się... A ty mówiłeś, a ty mówiłeś, że trzy.
Ho, No rzeczywiście. Bardzo dużo.
Mhm.
Kurczę, czemu tak jakoś ostrość długo łapie? Okej.
Nie za- zapomnieliśmy godzinę, bo na pół godziny ma to być w lodówce, co nie?
Mm. Dobra, na oko.
Za dwadzieścia minut jakieś ten wyciągniemy. Dawid, która godzina?
No, tutaj masz zegarek.
Ugh. Jeszcze dziesięć minut. jedenaście.
To przecież to nie musi być. Im dłużej będzie tam siedzieć, tym lepiej.
Mhm.
I znowu ty filmujesz, a ja yy, myję. Hmm?
Ciężkie życie.
Kamerzysty.
Mhm. Czekaj. Teraz lepiej widać. A! O Jezu, ale mnie ręka boli, nie mogę jej wyprostować.
Powiedz dlaczego wszystkim ludziom.
Bo pomagałem Dawidowi na cmentarzu.
Do kamery. Mhm.
No. Koksiłem za dużo. Na siłowni w czwartek zbyt dużo. Potem jeszcze musiałem rowery wnosić. Zakupy jakieś były po drodze, śmieci wynosić. Dawidowi pomóc.
Spróbować Dawida pobić w Angry Birdsach.
O, no to tutaj rzeczywiście prawa ręka to tak.
Podkreślam spróbować.
Naciąganie katapulty, czy tam procy.
Podkreślam próbował.
<laughs> No i Dawid.
Pochwal się swoimi wynikami, Karol.
Co, dwa do czterech?
No właśnie.
Tylko że ja ciągle próbuję w kółko pobić. Ty jesteś lepszy ode mnie tylko może dziesięć punktów.
O, przepraszam, w jednym...
A piąty to ty próbujesz pobić od początku i nie dajesz rady.
Przepraszam bardzo. W jednym jestem od ciebie lepszy o e, sześć tysięcy, więc...
Co, jakiś nowy rekord? Grałeś po nocy?
Nie.
Złodziej. Grał.
A ten oszukuje, bo cały czas busta mi leci.
<laughs> No już musiałem drugi zestaw ku...
Już musiał drugi, drugi zestaw kupić.
Cholera. Jeszcze... No tak, a kto mi podpowiedział? Użyj, użyj trzęsienia, użyj trzęsienia. No.
Ja mówiłem, że jakby co, to nie ja.
Mhm. Niedobry Dawid. Ajajaj. Ujęcie trzecie, Dawid.
Sałata. Pyszna sałata. Nie jest dużo. Nie jest dużo, ale jaki ma smak. O, ja wam zaraz pokażę, jaki ma smak. O.
O, właśnie.
Mm.
Mm.
Finezję, tak? A co jest w tej sałatce?
Na, ja nawet, nawet, nawet Karol spróbuje.
Nie, ja niestety wiem.
To jest zwykła sałata lodowa, ale sos jest ym, mieszanka grecka różnych przypraw z olejem, wodą i octem winnym. Pycha.
No, to jeżeli ktoś wyraźnie słuchał, uważał, to sobie również może tą sałatkę mega przez Dawida uwielbianą i kochaną zrobić.
Karol spróbuje. Ale robi, robimy mięcho, bo ziemniaki już za niedługo będą.
Pokaż ziemniaki. Godzina? Bum, bum. Dawid, wyciągaj.
Czy to nie wygląda pięknie? A jak pachnie?
O matko, finezja normalnie do potęgi trzeciej. Już tutaj pokazujemy. Te, z tego korzystaliśmy.
Wiesz co? Nadziabamy tam trochę oliwy.
Tu?
No. Żeby się to mięso tak...
Pul, pul. Już, grze, już się grzeje? Grzeje. Kot miauczył chyba.
No i dobrze.
O!
Karol będzie dokumentował pierwsze spotkanie z patelnią.
Już dzisiaj to już by było drugie, bo już dzisiaj jajecznicę robiliśmy, nie?
No tak.
Też mogliśmy nagrać. Cholipka.
A, a.
Jak to tam ta świnia jęczy?
Och, nie. No mówię, jeszcze trochę i ziemniaki będą. I Karol zrobi pire.
O, tak.
Z mlekiem.
Z mlekiem?
No, żeby się kleiło, żeby było takie trochę lepiste, to się robi z mlekiem.
Możemy dorzucić jeszcze przyprawy.
Przyprawy. Ten pomidor jest dobry do pire, ten, ten, ten co ci pokazywałem.
Na pewno te zioła teraz też będą dobre.
I czubryca, no. To ta sama mieszanka co do jajecznicy tak naprawdę.
No, ładuj.
Tym, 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 tym.
Mam nadzieję, że dobrze przesiąkło. O Jezu, taka mała patelnia? Cholera. Dawid, awaria systemu. Yy, na telefonie wykryło mi, że kurczak to twarz, ale fajnie. Kurczak i chochla.
Ten sam kolor.
Da radę, patrz jak ładnie.
No i będzie tak wszystko zlepione razem.
Nie będzie.
A właśnie, ten kurczak to jest kurczak na słodko, ostro, kwaśny. Nie, na słodko, ostro.
Mhm, kwaśno trochę też.
No właśnie.
O, to jest marynata. Czosnek. Tamten sos, co pokazywaliśmy. Ym, cebula. O, jeszcze jest tutaj mały.
Nie, cebuli nie było, był y, cytryna.
Tfu, cyt...
<laughs> O Boże.
O to, o to chodziło.
Cebula była do jajecznicy.
Cytryna i coś jeszcze?
Mm.
Nie daliśmy, Karol, do tej przyprawy słodkiej papryki.
O!
Ale
Jezus, ale kaleki z nas.
papryka słodka. Nic się nie stanie, jak posypiemy trochę teraz.
Ale miało właśnie przesiąknąć. My God, my.
Dobrze, będzie dobrze.
Więcej tego syp. Zapomnieliśmy o jednym z głównych składników.
Nie, tam główny, główny to jest słodka papryka.
Pięknie. Nie, głównym nie był ten, no. To, to zioło, to takie, co nawet nie zapamiętaliśmy, co to jest.
Kminek, kmin rzymski.
Kmin rzymski. O, zapamiętałeś.
Będzie dobrze, nic się nie stanie.
Boże.
Tutaj dodałem to
Mieszu, mieszu. I teraz to zalejesz, tak? Niech to się skrystalizuje.
dopiero, dopiero później.
Aha, dobra.
Dopiero później.
Ziemniaki kontroluj.
To nowy widelec do tego jest potrzebny.
A ja już, znaczy, ja już będę... Yy...
Co wyciągałeś talerze jest, tak?
Niech już będą.
Słuchaj, ziemniaki już są. Jeszcze minutę im dajmy i, i będą ok.
O, tak ciary mary, tak równiutko. Okus pokus. Tutaj to, to sobie odłożymy. Patrz jak ładnie, Dawid. Będzie nas obiad. Sami go zrobiliśmy od początku do końca. Włącz, włącznie z zakupami wszystkich produktów.
A, bagieta na koniec. A to później.
To już w sosie.
Na, na przekąskę.
Dobra.
Dobra, ziemniaki odcedzam.
Yy. Aj.
Ja odcedzam i tobie zaraz dam wszystko do zrobienia puree.
Mhm. Yy, my, a ja biorę dwa widelce.
Po co?
Albo nie, jeden, bo jeden jest tu, a, a drugi jest tam.
No nieważne.
To dobra. Niby się z lewej strony powinno dawać, ale my jemy tylko widelcem.
Naczynia umyte.
O, właśnie, tutaj dowód mamy. No świetnie, popatrz się parą.
Mam rękawice.
Ale para na twarz.
O, nie, bo mi zaparuje jeszcze.
Yy, zgaś.
Shit. Okej, działa.
I teraz, proszę ciebie.
Ciapu, ciapu.
Dla ciebie tak, już ci daję.
No, dajesz. O! A to ja mam taką w domu troszkę inną. Mmm, taki młoteczek. O! O, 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 o.
I pietruszkę to samo, tylko żeby sobie posypiemy, jak będziemy chciał.
Dobra. To trzymaj, przejmij pałę. K się znaczy, się czeka.
To znaczy, nie mogę.
A jakby się dało na przykład tak o. Patrz. Patrz jak bi.
Dym, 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 dym.
Ach, niech umiera. Kurde, Dawid, takie trochę, wiesz, co suche wyszły.
No bo o to chodzi. O właśnie, o to.
Oh my god, ziemniaki z mlekiem.
Tak się zawsze robi. To już jest mięso po, mięso po przewróceniu.
Dobra, mam ile dolać tego mleka?
Na razie tłucz, na razie tłucz, ja ci doleję.
O je, o je, o je, o je, je, I so fucking fabulous.
No nie ruszaj się tak.
A, a. O kurczę, ale lepkie. Zaczyna się robić mleko, mleko. Kiedy dodajemy przyprawy?
Yy, Na końcu jak już będzie nieźle rozdziabane, to wtedy się wymiesza.
Tak się nawet lepi do ten, do pałeczki i podskakuje cały w garnuszek.
Musisz, yy, z, z boków musisz yy, zabrać.
Czyli że to się robi takie, wiesz, takie...
I takie, to już mleka wystarczy.
No na bank.
Teraz dosypuj przypraw na oko.
Na oko? Dobra.
Na oko.
Co mamy pierwsze?
Czubryca.
Ile? Tyle?
Dawaj się. No właśnie tego babrocha. Jeszcze. To nie jajecznica.
<laughs>
Dobra. Teraz tego, pomidory. To musisz, o, tak samo, musisz, nie, musisz od, wrócić, wróć. Niech się sypie i teraz. Dobra, na razie wymieszaj.
O matko, żeś, poczekaj, bo parzy mnie. I raz, i dwa, i raz. O, jak ładnie pachnie. Powąchaj, Dawid, masz tu wąchnij, niech inni też poczują zapach mielonego ziemniaka.
A później jeszcze dodamy, dodamy to.
Paciu, pać. Wąchajcie, bo pachnie pysznie.
Aha.
Ale w końcu ten pomidor zaczął działać. Ciapu, ciapu, ciap, ciapu, ciap, ciapu, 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 ciap.
Dobra, wystarczy.
Okej.
Teraz staraj się obtu... Ob, o, obtłucz to Dobra, kładź tutaj na gaz.
Au! Źle złapałem.
Szybko, szybko, parzyj!
Czekaj, undo. Dawaj, bierzemy to. O kurde, jakie to się ciężkie zrobiło.
Dobra. To możesz, tak, to obliż sobie.
Nie, nie będę tego. No bo to jest takie klejące.
I koniec ujęcia czwartego.
Ujęcie piąte. Wlanie drugiej warstwy yy, marynaty. Nasz kurczaczek się smaży. No mówię, zazdroście, zazdroście, bo pachnie po prostu przebajecznie. Oczywiście polecam zrobienie takiego kurczaka. Czas około godziny, co nie? Razem z ziemniakami i wszystkim zrobieniem to około godziny.
Mm?
A pachnie po prostu świetnie, pewnie smaku- będzie smakować jeszcze lepiej. Ja, i co teraz, Dawid? Jak już polaliśmy drugą warstwę.
No to teraz to się musi smażyć, aż cała woda wyparuje. Musi się po prostu ten sos skarmelizować. I o, o, widzicie, tu już się kurczak zaczyna fajnie rumienić.
Świetnie.
Obliż sobie widelec. Nie.
Mm, Dawid, nagrałem to. Nasza bagietka z Lidla niedługo będzie pocięta i wsadzona tu. Żeby była jeszcze bagietka w sosie słodko-kwaśnym. Yy, słodko-ostrym.
Pycha.
Patrz, ten.
Patrz, już to można zjeść.
To? A ty, a, a, aha, bo tamtą bagietkę zjedliśmy, żeby nie... Patrz, na paluchami będzie się... Daj kawałek chleba, Dawid, skosztujemy, może to coś zda.
O, ostre.
<laughs> Ale będzie jazda. Dawaj, dawaj na pół tego chleba. Dawaj go. Kurna, ale pół. Kurna. Finezja.
Zastanawiam się, ile jeszcze razy powtórzysz to słowo, ale...
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm, mhm. O, o.
Mm.
Ostre. O kurde.
Gorące.
<laughs> Dawid. Zgadnij, co teraz powiem.
Finezja?
Nie. Bo bajecznie. Przebajeczne, Dawid. Mm. Dawid, już, już normalnie napada na Dawida mm, chęć napisania jakiegoś poematu, cyklu, jakiegoś, kurde, Dawid, Dawid, masz wenę, albo narysujesz obraz. Kurczaka takiego. Na tle ognia.
A ten pikant to jest, ten pikant to jest pycha. O!
Hm. Kolejne ujęcie.
Turkuć podjadek. <laughs> Dawid, bo ja już umieram z głodu. A która to godzina?
W Sandesie, w Sandesie ty też musisz zostać uwieczniony.
Już byłem uwieczniony na robieniu ziemniaka.
O, nachyl się, tak? Tak się pochyl, tak żeby było widać twoją twarz i kurczaka i się popatrz. O, i to będzie na filmiku. Znaczy na, jako ikona filmiku.
Dobre. Albo mam pomysł, jak będziemy kroić. Albo nie, to już nie będzie. Ujęcie szóste czy siódme?
Yy...
Karmelizacja kurczaczka. Już widać, że zaczyna się karmelizować. Pachnie coraz piękniej.
Ja bym w sumie już to dawno zjadł.
Ale musimy robić według przepisu.
Na potrzebę filmu.
Tak, na potrzeby filmu, według przepisu. Jak mam się tam
No to później dasz, dasz linka, albo powiemy na początku. Powiemy na początku.
Dobra. Mniejsza.
Tak, bo Karol oczywiście zapomniał nagrać yy, no, wstępu. I będziemy musieli to zrobić później.
No to jak będzie już jedzonko na, na talerzu, nie? <laughs> Oho. Piękny dzień, ładnie. Która to godzina? Wow, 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 wow. siedemnasta jedenaście i pięćdziesiąt sześć sekund.
Damy kawałek Ani, nie?
No.
Ty filmujesz cały czas?
Mhm. Trochę się przypala na ściankach.
Nie, to jest, widzicie, to jest ten sos. On jest jeszcze taki tam...
Karmelizuje się.
Tak.
Karmelizacja zachodzi chyba tylko w cukrach, nie?
A tu nie ma cukru? Hello?
O ja, Dawid, z głowy tutaj. Pod ten wywietrznik, ale pachnie.
Nie.
Czujesz?
A no?
Dawid, umieramy z głodu.
Karol, jedzmy już.
No ja już bym zjadł.
A na tym sobie wypaćkamy bagietkę, dobra.
Dobra, uwaga, koniec. Koniec smażenia.
Yy, ziemniaki najpierw. Ja, bo ja mam pomysł, jak nałożyć.
Tu są. Takie kulki.
Nie wiesz, nie znasz się. O, zawsze chciałem to zrobić. Zawsze chciałem to zrobić.
Pokaż.
Yy, scena na yy, panią kucharkę ze szkoły.
<laughs> O lol. Tak jak w wojsku, taki chlew. Ciap.
Kurde, rzeczywiście.
Nie wymieszałeś dobrze.
Gdzie? Co jest nie tak?
Na dole nie wymieszałeś.
Ale powiem ci, Dawid, że miałeś rację, że tego jest przepotężnie dużo.
Będziesz miał nie wymieszane.
Przecież my się tym tylko najemy. Fajny sposób na nałożenie. Patrz, jak się ładnie komponuje.
Ale teraz... Czekajcie, czekajcie.
Jeszcze najlepsze. O! Patrzcie, jak ten kurczaczek pysznie wygląda. Dosłownie jest złocisty, tak jak na reklamach. W reklamach zawsze mówią, że wszystko jest takie złociste, a, a wszyscy myślą, że to są chemia, że to wszystko jest robione na, na od zaraz. Możecie zobaczyć, że my na żywo, gotując, nagrywając, zrobiliśmy równie złocistego.
Chwila. Ja...
To jest moje.
Ja Karola przypilnuję.
Nie, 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 Dawid.
Ja, ja cię przypilnu... Ja cię muszę przypilnować.
Błagam cię. O, możesz sobie... Już ci mówiłem, że cała przyjemność jest dla ciebie. Więcej. Do tego jeszcze, Dawid, bagietka, nie zapomnij, teraz czas na bagietkę jest.
Czekaj, nie, bagietka.
O, o.
Przepraszam cię bardzo, bagietka później.
Jak to bagietka później? A tutaj jest jeszcze jeden kawałek smaczny. Damy Ani.
Teraz. Jeszcze.
O, dressing to się bodajże nazywa. Nie. Chodź, czekaj, czekaj, co to, co to, to dressing jest dosłownie po czym?
Ocet balsamiczny.
Nie, nie, dziękuję. Ja jeszcze czekam na bagietkę. Możemy ewentualnie dodać jeszcze kapkę sosu na ziemniaki, co nie?
Bagietkę zrobimy osobny film.
Nie.
No gdzie? Bagietkę to przecież później na kolację, no co ty? Ja już nie...
A nie... No dobra.
No ja ciepło jestem.
Dobra, dobra.
Dobra. Czas na historyczny moment. Będzie próba. Uwaga. Mm.
Finezja.
Mm. To jest... No, no nie da się opisać, no po prostu o. Mm.
<laughs> Jeszcze ziemniaczka spróbuj tłuczonego przeze mnie.
Ziemniaki z octem balsamicznym, dobre.
Niesamowite. Niesamowite. Ziemniaki jest na, to jest nasz pomysł. Sałata też. Ale kurczak to przepis Kocham gotować na tortillę z kurczakiem. My wykorzystaliśmy kurczaka do zjedzenia tak o. Link będzie w opisie do filmiku.
Tak, cały przepis również będzie w opisie. No, zapraszamy na, do zrobienia i zapraszamy również na kanał Kocham Gotować.
Pycha. Daj.
Trzymaj to.
Karol już prawie cały zjadł. I nie tknął sałaty. Wstydź się.
To jest za dobre.
Jak to się...
Ostre.
Jak to zatrzymać?
Czekaj, tu.
No gdzie mi to wyłącz te?